Cześć!
Cześć.
Dzisiaj pokażemy Wam trzy komplety z tkaniny membranowej wodoodpornej w kamuflażu ciemnym dla trzech karpiarzy z teamu Best Carp Team, dla Sławka i
Miecia. Damiana.
są to, jak mówiliśmy, trzy komplety z haftami wyszyte nitką fluo, która świeci w ciemności.
No,
Opiszemy teraz Wam te trzy komplety. Może najpierw moją kurtkę, bo składa się ten komplet z kurtki i spodni do pasa.
kurtka jest prosta, rozpinana całkowicie na zamek. Tutaj u góry jest kieszonka też na zamek.
Z przodu mamy ten haft
Haft tą nitką świecącą
Best Carp Team. Z drugiej strony imię Mieciu. Dwie kieszenie tutaj.
na dole do ręki.
I z drugiej strony również. W rękawach.
W rękawach jest ściągacz, który utrzymuje nam tu ładnie rękaw.
I z drugiej strony również.
W środku, jeszcze pokażemy w środku, są dwie kieszonki na dokumenty, z jednej i z drugiej strony.
Taka kieszeń jest przydatna, możemy sobie włożyć dokumenty czy telefon.
Z tyłu jest kaptur, rozpinany jest na zamek. Możemy sobie go odpiąć w dowolnej chwili. I duży haft, też wyszyty tą nitką fluorescencyjną. U dołu kurtka jest wykończona tutaj od środka gumką i stoperami. Możemy sobie dociągnąć do sylwetki, tak jak się nam jest wygodnie.
Tak jak mówiłyśmy, komplet składa się z kurtki i spodni do pasa. Spodnie do pasa, podwójne szerokie szlufki, guzik metalowy, też wyszyty haft Best Carp Team, dwie kieszenie,
Dwie kieszenie tutaj do ręki.
dwie kieszenie bojówkowe, szerokie podwójne rzepy, kieszeń bojówkowa podwójna z zamkiem, z drugiej strony również kieszeń bojówkowa i zamki. Z tyłu tutaj mamy ten system gumowy z rzepem.
U góry.
Możemy sobie takie spodnie tutaj dopasować dowolnie do sylwetki. Ten system ładnie gumowy nam tutaj pracuje. Możemy sobie dopasować. O, możemy tu zobaczyć. Dopiąć tutaj do rzepa. Teraz pokażemy Iwonka na moich spodniach. Tutaj na dole mamy te zamki, które nam dopasowują się do buta. Po odpięciu.
Możemy sobie rozszerzyć nogawkę i dopasować sobie do obuwia. I z drugiej strony też.
Tak jak mówiłyśmy, są to trzy komplety dla Sławka, Miecia i Damiana, których serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Cześć!
Cześć.